Szanowni Państwo, zebraliśmy się dzisiaj tutaj i zaprosiliśmy Państwa w związku z sytuacją w katedrze, w związku z sytuacją z wykopaliskami archeologicznymi, do których doszło tutaj w tym miejscu, które są fenomenem na skalę krajową, na skalę światową. I w tym temacie jako pierwszy głos zabierze poseł na Sejm Witold Zembaczyński.
Dziękuję, drodzy koledzy, drodzy państwo. Za naszymi plecami znajduje się bardzo ważny obiekt z punktu widzenia nie tylko naszego dziedzictwa kulturowego, ale również ważny dla wiernych. Dlatego to jest temat, który przykuł naszą uwagę. Dla mnie jako posła, przedstawiciela władzy ustawodawczej, dla którego wartości państwa świeckiego są niezwykle istotne. Jedna rzecz w tym całym zamieszaniu wokół stanowisk archeologicznych przy Opolskiej Katedrze jest niezrozumiała. Znaczy nie rozumiem, dlaczego jest tak, że wszyscy podatnicy składają się na istotny, bardzo ważny i potrzebny remont tego pięknego obiektu, a kiedy zostaną w tym obiekcie odkryte stanowiska archeologiczne wagi co najmniej europejskiej, jak nie światowej, co powiedział Marcin Oszańca, to biskup podejmuje decyzję, żeby to zasypać. Nie ma tutaj mojej zgody. Drodzy, jeżeli za naszymi plecami znajduje się potężny potencjał nie tylko sakralny, ale również turystyczny w postaci możliwości przyszłej ekspozycji tych wykopalisk. Chodzi o to wtedy, żeby umożliwić nie tylko wiernym, ale również turystom i mieszkańcom korzystanie z tego dziedzictwa, które ma być dzisiaj zasypane. No ja nie mogę się na to zgodzić. Powiem, że po uformowaniu nowego rządu będę lobbował za tym, żeby administracja państwowa razem z tą kościelną znalazła jakieś porozumienie, żeby to nie była wyłącznie decyzja kleru w sprawie tego, żeby no po prostu zasypać nie wiadomo jak długo te stanowiska archeologiczne, tylko chcę, żeby one były eksponowane, przede wszystkim odkryte, skatalogowane, zbadane przez archeologów i potem z tego potencjału mogli korzystać turyści, co jest bardzo ważne dla miasta Opola, które nie ma zbyt wielu takich punktów atrakcyjnych turystycznie. Są nimi na pewno świątynie i ta za naszymi plecami no, musi odpowiedzieć na wyzwanie czasu, jakim jest odnalezienie tych stanowisk. Nie może być tak, że tylko jedna strona tego sporu wokół stanowisk archeologicznych ma być wygraną, czyli ta strona kościelna, a nasza strona świecka jest poszkodowana w ten sposób, że wielkiej wartości stanowiska archeologiczne nie mają być dłużej eksploatowane tutaj i udostępnione wszystkim mieszkańcom, niezależnie od tego, jakiego są wyznania. Także bardzo proszę moich kolegów o zabranie głosu w dalszej części konferencji.
Szanowni Państwo, należy też przypomnieć, że już 3 miliony złotych środków publicznych z Ministerstwa Kultury zostało przekazane tutaj na te prace archeologiczne. Dodatkowo dofinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i tak jak powiedział poseł Witold Zembaczyński, nie ma zgody środowisk tworzących przyszły rząd na to, by taka perełka, wykopaliska na skalę europejską, krajową zostały jedną decyzją zasypane. Ja rozumiem potrzeby wiernych, potrzeby tego, żeby w tym miejscu odbywały się msze święte, natomiast kościołów w pobliżu na terenie Opola jest bardzo dużo. Na ten jeszcze krótki czas mogliby naprawdę zorganizować msze, tym bardziej to nie przecież budynki tworzą społeczność i wiarę, tylko ludzie i ich wyznanie. Dlatego można by się naprawdę wstrzymać z tą liturgią jeszcze na ten okres kontynuowania prac archeologicznych, tym bardziej środowiska naukowe mówią jednoznacznie. Czy w liście otwartym rektora Masnyka, czy profesorowie wybitni, którzy przyjechali tu na miejsce badać, szczególnie chodzi o tą tumbę, która jeszcze nie została zbadana, datowana jest na XV wiek, czyli możliwe, że spoczywa tutaj naprawdę wybitna postać. Nie chcę dawać nazwisk, bo to nie chodzi tutaj o to, żeby rozbudzać emocje, natomiast to naprawdę może być wyróżnik, który będzie bardzo ważnym miejscem na mapie Opola, na mapie województwa opolskiego i tak samo jak poseł Witold Zembaczyński również będę zabiegał w moim środowisku o to, by odpowiednie środki finansowe przyszły tutaj do Opola na kontynuowanie tych prac, a tym bardziej nawet trzeba przypomnieć słowa wojewody opolskiego Sławomira Kłosowskiego, który również był za tym, żeby stworzyć tutaj coś na kształt podłogi przeszklonej, przez którą można by było oglądać te wykopaliska archeologiczne. Czyli nawet po tej prawej stronie jest przyzwolenie, jest wola, by dokończyć badania naukowe i by dla mieszkańcy, turyści, przyjezdni mieli możliwość oglądania wykopalisk i tego, co tutaj odkryto. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, nasze niewielkie Opole, nasza mała ojczyzna jest silna wtedy, kiedy działamy wspólnie, kiedy rozmawiamy i jesteśmy w stanie się porozumieć wspólnie i mówić jednym głosem. Skoro strona społeczna, ta samorządowa, ta polityczna jest za tym, żeby te stanowiska archeologiczne dalej były eksplorowane, skoro jest wsparcie środowiska naukowego, to środowisko naukowe chce dalej kontynuować tę pracę. To apelujemy do biskupa opolskiego, aby zastanowił się, podjął tą refleksję i razem z nami, wspólnym wysiłkiem, także potem tym politycznym, które myślę, że znajdzie dodatkowe środki finansowe na wsparcie tych badań, działał razem z nami. O to apelujemy do biskupa. Dziękuję.
Dziękuję. Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania?
No tak naprawdę wszystko jest już tutaj zasypane, więc nie wiem, co tu robić, panowie, bo przez tygodnie tutaj nawieziono wszystko i stanowiska i z tego, co jest mi wiadomo, jako wojewódzki konserwator zabytków również jest za tym, żeby to zasypać i od tego nie ma odwrotu. I tutaj już w tych miejscach, które jeszcze do niedawna widzieliśmy właśnie jako miejsca pochówków, są już dziesiątki ton piasku.
Widzimy tu właściwie po drugiej stronie kamer, to się znajduje fragmenty posadzki. Nasz niepokój budzi również sam fakt, o czym rozmawialiśmy z Marcinem, że ma być tu zainstalowana forma ogrzewania. To ogrzewanie według danych, które pozyskaliśmy, może nieodwracalnie również wpłynąć na kondycję artefaktów znajdujących się pod posadzką katedry. To jest ostatni moment, żeby tą decyzję zmienić. Nasz apel, mam nadzieję, że dotrze do biskupa, dlatego że to jest zbyt duża wartość dla społeczności wykraczającej poza grono wiernych, zbyt duża wartość dla dziedzictwa historycznego i kulturowego Europy, żebyśmy mogli być niemymi świadkami po prostu zasypywania tych artefaktów. Jest wiele możliwości, które wraz z lewarem finansowym sprawiłyby, że dostępność tych wykopalisk mogłaby być pogodzona z potrzebami wiernych, które my oczywiście szanujemy, ale jednak trzeba zwrócić uwagę na ten fundament. To znaczy wszyscy podatnicy składają się na to, żeby ta świątynia była w jak najlepszej kondycji, dlatego reprezentując między innymi te grona, oczekujemy, że również będą mieli prawo korzystać z tego, co na miejscu zostało odkryte. Oczywiście są domniemania, że mogą tam się znajdować szczątki naszych pradawnych władców. To trzeba zweryfikować. Nie możemy na to pozwolić, żeby to wszystko znalazło się pod ziemią, pod gruzem, tylko dlatego, że szybciej chce prawdopodobnie hierarchia kościelna wrócić do użytkowości świątyni, która się wiąże z daninami na tacę, która wiąże się z zarobkowaniem na uroczystościach. To jest oczywiście też niezbędne, no ale to jest jakaś wartość wyższa, do której dzisiaj się odwołujemy.
Tak i szanowni Państwo, jeżeli my dzisiaj przyzwolimy na to, co się dzieje, czyli dalsze zasypywanie, czy też położenie już posadzki, położenie ogrzewania, które no, temperatura nie będzie sprzyjała tym właśnie artefaktom, które tam są, to w przyszłości nam tego po prostu nie wybaczą. Za 50 lat, za 100 lat, jeżeli ktoś wróci do tego, że można było dojść do tego, co tutaj tak naprawdę się znajduje, czyje groby tutaj są, zmienić tak naprawdę bieg historii i odkryć na nowo ten gród piastowski, który był tutaj od XIII wieku, a może jeszcze wcześniej, no to kiedyś ktoś powie, dlaczego nikt nie powiedział prosto i jasno nie, nie zgadzamy się na to. Dlatego my jako politycy, wsłuchując się w głos mieszkańców, w głos naszych wyborców, postanowiliśmy dzisiaj zaprotestować, bo jeszcze nie jest za późno. To, że jest jeszcze jakąś luźną warstwą piasku czy ziemi przysypane te stanowiska archeologiczne, to jeszcze nic nie znaczy. Póki nie zostanie położona posadzka, póki nie zostaną jeszcze poczynione większe nakłady finansowe, bo to się przecież z tym wiąże, jest jeszcze możliwość powrotu do dalszej eksploatacji tych wykopalisk.